Cześć Wam! Czas na kolejny odcinek naszego programu, Gdzie w Łódzkiem. Postanowiliśmy dziś pokazać Wam atrakcje, jakie oferuje mieszkańcom i turystom miasto Łódź.
Zobaczymy ulicę Żywiołów i mega ciekawe muzeum przyrodnicze.
Zobaczymy też, co nowego na łódzkich torach i dowiemy się nieco więcej o projektach unijnych zrealizowanych przez łódzką kolej aglomeracyjną.
Zaczynamy dziś od super miejsca na mapie Łodzi, ulicy Żywiołów, która znajduje się w E C jeden. Chodźcie pozwiedzać z nami.
Każdego, kto odwiedzi ulicę Żywiołów w łódzkim E C jeden, czeka prawdziwa moc zabawy. I to nie tylko dzieciaki znajdą coś dla siebie, ale również dorośli. Projekt ten został dofinansowany w ramach funduszy europejskich. Atrakcje tutaj są więc na prawdziwie europejskim poziomie.
Znajduje się tutaj pięć stref, a nad każdą z nich czuwają żywiołaki. Wodzia, Ziemek, Areo, Ogi i Żywek.
A każda strefa odpowiada poszczególnemu żywiołowi. Woda, ziemia, powietrze, ogień i życie. Dzieciaki mogą wykonywać tutaj przeróżne doświadczenia, poznając przy tym otaczający je świat.
W ofercie, poza mega fajnymi wystawami dla grup zorganizowanych, zaplanowano zajęcia na Uniwersytecie Żywiołów.
Uniwersytet Żywiołów to najróżniejsze zajęcia dla dzieciaków w wieku przedszkolnym, a także dla uczniów klas jeden trzy szkoły podstawowej.
Poprzez zabawę poznajemy wiele ciekawych rzeczy. Uczestnicy muszą wykonywać określone zadania, przeprowadzać obserwacje, zadawać pytania i szukać na nie odpowiedzi.
Nie ulega wątpliwości, że nauka poprzez praktykę i dobrą zabawę daje najlepsze rezultaty, a Uniwersytet Żywiołów jest tego najlepszym przykładem.
Na ulicy Żywiołów można też zorganizować urodziny, a dzięki atrakcjom, które są tutaj przygotowane, dzieciaki zapamiętają ten dzień na długo.
A teraz, skoro wizyta na ulicy Żywiołów już za nami, czas na kolejną atrakcję dostępną w Łodzi.
Jedziemy do Muzeum Przyrodniczego Uniwersytetu Łódzkiego.
No i w końcu dotarliśmy.
Tato, ale to jest fajnie!
Tu jest zdecydowanie fajnie. A to wszystko dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich. Dzięki wsparciu ze środków unijnych Uniwersytet Łódzki przebudował i wyremontował budynek A i B, zwiększając tym samym potencjał kulturowo-turystyczny Muzeum Przyrodniczego. W budynku A znajduje się główna siedziba muzeum, a także administracja tej instytucji. Budynek B pełni natomiast funkcję pomocniczą. Patrz, Perełko, jak ten ma rogi.
A wiecie, że Muzeum Przyrodnicze jest jednym z trzech najstarszych muzeów w Łodzi?
Dokładnie. A dawniej funkcjonowało jako Muzeum Przyrodniczo-Pedagogiczne. Placówka ta należy do Uniwersytetu Łódzkiego od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku i do dnia dzisiejszego cieszy zarówno młodzież, jak i dorosłych ciekawymi ekspozycjami.
W Muzeum Przyrodniczym jest wiele ciekawych wystaw.
To miejsce, które z pewnością spodoba się każdemu miłośnikowi przyrody. Dostępne są tutaj wystawy i ekspozycje zarówno czasowe, jak i stałe. Można także zobaczyć, jak wyglądała fauna i flora na naszej planecie sprzed wielu tysięcy, a nawet milionów lat.
W muzeum można zobaczyć na przykład dinozaury i mamuty i wiele innych zwierząt, które już dawno wyginęły.
W muzeum organizowane są także wystawy artystyczne, tematycznie związane z otaczającym nas środowiskiem. Jest to miejsce, w którym można zarówno obcować z naturą, jak i kulturą.
Nie sposób się tutaj nudzić. Warto tutaj przyjechać na przykład w weekend. Muzeum Przyrodnicze w Łodzi to zawsze dobry pomysł na spędzenie wolnego czasu.
A teraz zabierzemy Was w małą podróż. Dowiemy się, jak dzięki funduszom europejskim zmieniła się łódzka kolej aglomeracyjna. Wiecie, że łódzka kolej aglomeracyjna została wielokrotnie dofinansowana z funduszy europejskich?
Dzięki temu można dojechać wszędzie w województwie łódzkim.
<laughs> Dokładnie. Dzięki wsparciu ze środków unijnych w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego udało się zrealizować drugi, trzeci, czwarty i piąty etap przebudowy łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Drugi, czwarty i piąty etap służył rozszerzeniu działalności L K A, natomiast trzeci etap miał na celu poprawę jakości oferty przewozowej L K A na poszczególnych liniach.
Teraz można dojechać do tych większych miast województwa łódzkiego i do tych mniejszych miejscowości.
A dzięki temu dostaniecie się do wielu innych atrakcji, jakie oferuje Łódzkie. To co, Perełko, gdzie teraz ruszamy?
Sama nie wiem, w Łódzkiem jest tyle do zwiedzania.
No tak, co racja, to racja.
Tato, zobacz, jak ten czas szybko leci.
Widzisz, dopiero co zaczęliśmy nasz program, a już musimy go kończyć.
Ale pozwiedzamy coś jeszcze.
Oczywiście, że tak, ale kolejne atrakcje pokażemy Wam już w kolejnym odcinku naszego programu, Gdzie w Łódzkiem. Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia, cześć!